Ho, ho, ho! Merry Christmas and Happy New Year! Siema wariaty! Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim wariatom zdrowych, wesołych, spokojnych świąt. No i oczywiście fajnych, udanych prezentów, bo na przykład takich. To jest idealny dla grubego prezent, takie. Powiem wam tak, każdy, kto nie wchodzi, patrzy na te rakiety, przykuwają oko, przykuwają, no ale cena też przykuwa, bo kosztują około, ja się jak zapisywał, trzysta osiemdziesiąt złotych bez rabatu, no to jest dość dużo. No i z wysyłką może być też problem, bo jak widzicie, rakiety mają nieskładane kije i wysokość ich jest mniej więcej metr sześćdziesiąt, więc są wysokie. Ale Limited Edition Signature Range, kiedyś testowaliśmy jakieś mniejsze i naprawdę robi robotę. Te Signature Range to takie widzę są dobre, podkręcone. Eee, owy zestawik posiada tylko siedemset osiemdziesiąt gram neku. Czy to dużo, czy to mało? No może nie będziemy wyciągać tych rakiet, nie będziemy psuć. Małe rakiety posiadają po sto dwadzieścia gram neku, natomiast y, duże lochy posiadają sto osiemdziesiąt gram neku. Czy mają woreczki, czy mają pociski, nie będziemy sprawdzać. Przypuszczam, że zrobią wrażenie, nie? E, teraz jeszcze bardzo ważna informacja, zanim przejdziemy do testu. Zapraszam Was na mój kanał Machony sześćdziesiąt dziewięć. Nie, to jest mój Instagram Machony sześćdziesiąt dziewięć. E, tam na bieżąco wiecie co i jak. E, jak ktoś wchodzi, to słuchać. Du, du. E, na kanał e, Machony bez spiny. Zapraszam Was tam. E, tam będziecie mieli też testy, recenzje fajerwerków z dyskontu. Dyskontów. No i tyle. No, sklep e, w niedzielę sylwestrową będą pirochity czynne, stacjonarne. I po nowym roku ruszamy z mega wyprzedażą, czystką, jeśli chodzi o sprzęt. Wybaczcie mi, że jestem padnięty, ale dzisiaj z Jaśkiem o dziewiątej zapierdzielamy, mamy godzinę dwudziestą. W niedzielę żeśmy zapierdzielali z waszymi paczkami.
Potwierdzam.
To nie jest tak, że gruby se siedzi przed komputerem i nic nie robi. Od rana do nocy z Jasiem zapierdzielamy z waszymi zamówieniami. Jest tego po prostu tyle, tyle i tak po prostu, żeby każdy w miarę paczkę dostał. No dobra. Jasiu, jak rakiety?
Prawie mojego wzrostu.
Robią wrażenie. One są prawie tak jak ty. Dinu, ładne zdjęcie na miniaturę. Yes, o.
Nada się, nada się.
To się zrobi kascenkę. No dobra. Jasiu, to te rakiety gdzieś tam z boku. Odpalaj, Maksi, bo tu nie ma czasu, leje. Przygotujcie mu następną rakietę.
Ja mam w ręce.
Dobrze, ja, ja się cieszę, zaraz zobaczymy. Ty, tu wszyscy tak se stoją, obserwują. Ale poszła! Ale poszła pionowo, ty jak wysoko!
Ale jebnięcie jest.
Mała była?
Tak!
Maksiu, weź trochę w stronę lasu kijek przekrzyw.
Chodź, jak idzie ten.
Żeby na nas kij nie spadł ten.
Jak fala dźwiękowa idzie.
No, ty, dupnięć, ale jak wysoko poszła.
Ty, one te typy to ciężko wchodzą, wam powiem.
Powiem wam tak, na ziemi nie ma mgły, a tam wysoko zobaczcie, jaka mgła jest.
Mgła, no.
Dawaj, odpalaj, Maksik. Kolejna, nazwijmy to średnia. Ale jakie silniki mają.
Jak ona długo leci, nie?
No, poszła. Zobacz, ona poszła. Jak przeciwlotnicza. Ty, jak przeciwlotniczy pocisk, idealnie prosto i bez zawahania.
Ja, ja bym trochę mniejsze silniki dał, to by było jeszcze lepiej.
Ty, Maksio, daj mi zapalić jedną.
Dawaj ta szybko, szybko, panowie. To leje jak z cebra. Taka świąteczna pogoda, zamiast śniegu to deszcz na, napierdziela.
Trzymaj, Maksio.
O, jak ładnie, ale jak prościutko idą. Ho, ho!
Ole moje zdjęcie, ty!
To była mała?
To to była ta duża.
Ta duża.
No.
Nie daję wam akustyka jak leci, bo naprawdę jest dość głośno.
Szkoda, że bazuki nie wzięliśmy dla porównania.
No.
Silniki mają dobre. Jest moc, jest moc. Ja przypuszczam, że tam nie ma szelki, jest woreczek. Jasiu jak nagrywa.
Teraz duża?
Ale zobacz, jak one ładnie prosto idą. Ale mógłby troszeczkę duży efekt się utrzymywać.
I tylko za wysoko lecą.
Dupnie bardzo wysoko lecą, prosto lecą, ale troszeczkę szybko efekt znika.
Kurwa, nie widzę rurki, ty.
Widzę, że nie umiesz
Nie widzę rurki.
Maksio nie widzi rurki. Dawaj, odpalę ostatnią.
Mała?
Duża.
Nie, duża.
Świećcie, kurwa.
Między średnią a dużą aż takiej różnicy nie widziałem. Zobacz, ona poszła. Ale poszła. Powiem wam tak, one zdecydowanie za wysoko lecą.
Jaka cena?
Trzy, prawie cztery.
Cio? I teraz dopiero ucichło. Rakiety bardzo fajne, ale chyba jednak lepiej na sztuki kupywać, powiem wam tak.
Ale jakby nie było mgły, to by było sztos, ale mgła jest...
Tak. No. Trzymaj ta się nygusy ciepło. Jak? Ja oceniam je tak na siedem na dziesięć.
Dawajcie te śmieci, bo potem nie będzie takiego.
Tak, no, na razie.